Frustracja i gniew zawsze przynoszą zgubę. Wyobraźcie sobie, że jesteście dupkiem. Dupkiem z przerostem ego w dodatku. Zawsze jesteście nastawieni na sukces oraz macie kompleksy na punkcie posiadania władzy. W pewnym sensie jesteście nawet dobrym szefem. Potraficie porwać tłum, a w fachu, w którym robicie, osobowość zimnego skurwiela jest nawet wskazana. Dodatkowo zdobyliście szacunek swoich ludzi w prosty i znaczący sposób. Mordowaliście orków zwyczajnie i po prostu wybijaliście ich niemalże do nogi. I robiliście to z tak wielką wprawą, iż zaczęły pojawiać się plotki o magicznym pancerzu, dzięki któremu nie można was zranić. Kolejne podbicie ego, prawda? Jesteście tacy zajebiści, że inni ludzie sądzą, że to niemożliwe bez magii. W jaki sposób nie zacząć wierzyć w to, że rozpowiadane teksty o waszej zajebistości są prawdą? Wtedy nadchodzi ten moment, gdy macie swoich zwolenników, którzy ruszają za wami. Idziecie na farmę do Lee, by żyć na luzie, bez stresu i z codziennymi wypłatami dosłownie za nic. Sielanka. Byłaby, gdyby nie fakt, iż nie wy jesteście szefem. Życie was nauczyło, że to wasza rola i wam należy się posłuch oraz władza.
To nasz następny przywódca.
Tak mówią wasi ludzie, rozpowiadają pośród najemników. A wy sami wykorzystujecie sytuację i udajecie grzecznego. Nie chciałbym się z nim mierzyć, chyba żeby musiał. Podchodzicie do sytuacji z dystansem, politycznie poprawnie pokazując, iż nie traktujecie Lee jako konkurenta politycznego, że jesteście ponad te głupie podziały. W międzyczasie rozpowszechniacie polityczną propagandę o konieczności działania, plądrowania farm sprzymierzonych z królem czy podjudania strażników. To efektowne wśród dawnych skazańców, którzy nie są zbyt nastawieni na prokrastynację. A jednak, gdy przychodzi co do czego, to macie problem z pupilkiem Lee. Nasyłacie na niego swojego pupilka bulko. Nie przynosi to efektu. A wasi ludzie dostają po tyłkach, ośmieszając was, przynosząc wstyd. Co oczywiste, nie jest to zbyt przyjemne, zwłaszcza iż dążyliście do przejęcia władzy. Ale na szczęście z czasem nadarza się kolejna okazja do wykazania niekompetencji Lee, pokazania, iż on w żadnym stopniu nie nadaje się na przywódcę. Bennett zostaje aresztowany, a wasz drogi i kochany przywódca nawołuje do zachowania spokoju, co nie podoba się ludziom. Bez wahania nawołujecie do zbrojnego ataku na miasto, nie licząc się z tym, że to nie ma szansy powodzenia.
Nie szkodzi, dla najemników liczy się tylko to, że zamierzacie działać, robić cokolwiek. Niestety znowu wasze plany kończą w gruzach przez tego pupilka Lee, który uwalnia Benneta, pokazując, iż były generał jest kompetentny. Kwestią czasu jest wykrycie, iż chcieliście ruszyć na samobójczą misję, a to by was dyskredytowało. Ostatnia szansa, choć już dosyć desperacka. Przekonujecie ludzi do walki ze smokami, kusząc skarbami i chwałą. Idą za wami, nawet paru bandytów z gór przekonujecie do współpracy. Niestety szybko okazuje się, że zdecydowana większość nie chce, byście nimi pomiatali i opuszczają was. Zostaje garstka. No i bulko, ale on się nie liczy, bo jest niczym wasz pies. Chociaż tylu zostało. Niemniej bycie szefem i władza to nie wszystko. Bogactwo również się liczy. Prowadzicie ich na smoka. Wszyscy po kolei giną już w starciu z lodowymi golemami. W sumie nawet szkoda, złoci ludzie i tak dalej, sami do walki się nie spieszycie. To nie wasz czas, hehe. Przybywa pupilek Lee, ten, kto wszystko wam zepsuł. Furia i niechęć. Ale jesteście inteligentni. W mig znajdujecie rozwiązanie i posyłacie go do starcia z bestiami, które wybiły wasz oddział. Po pro... Zabija je. Tak po prostu. Wściekłość. Tak. Pomysł. Tak. To debil. Robi to, co powiecie, więc posyłacie go dalej przodem. W starcie z armią chroniącą smoka. Pewna śmierć i przerzedzenie szeregów jaszczuroludzi. Czekacie. Nagle smoczy ryk rozpaczy i bólu, a ten typiarz ze smoczym sercem w dłoni idzie w waszym kierunku. Mierzek ma wypchany smoczymi skarbami. Wszystko zaprzepaścił. Tak po prostu. Odebrał wam władzę, chwałę oraz złoto. Odebrał wam wszystko. Normalnie raczej byście nie rozkazali wyskakiwać z forsy kolesiowi, co chwilę temu ubił golemy, co zabiły cały twój oddział. A na dokładkę jaszczuro ludzi, więcej golemów, wilki, ogniki i na dodatek smoka. Jesteście człowiekiem inteligentnym i rozważnym. Ale teraz, teraz to nie ma znaczenia. Liczy się tylko frustracja i wściekłość. I wasze ostatnie tchnienie. Świst uchodzącego życia po serii cięć mieczem. I wszystko uszłoby wam na sucho, gdyby nie ten wścibski brodacz.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.